Słuchajcie, znajdujemy się na mapie treningowym na Mirage. Chcę wam tutaj pokazać wszystkie przydatne smoki, które, dzięki którym zyskacie przewagę w grze, e, które wyłączą skutecznie przeciwnika, że, ażeby was nie ustrzelił. I zaczynamy oczywiście od smoka w okno. Niezwykle ważne jest, żeby stopa naszego terrorysty stała w tym miejscu. Następnie celujemy w czwarte żeberko, o tutaj. I następna niezwykle ważna rzecz. Tego smoka musimy rzucić w ruchu do przodu i w podskoku, czyli wciskamy jednocześnie W i spację i puszczamy smoka. I już sprawdzam, czy trafiłem. Jak widzicie, trajektoria lotu smoka jest idealna. Smoke ląduje w oknie i tym sposobem, jeżeli ktoś tam gra A W P i próbuje tutaj wycelować na zakręt, żeby nas zdjąć z top mida, to w tym momencie skutecznie jest wyłączony. Także jest to bardzo dobry smoke, niemalże podstawowy. Ale zanim do następnych smoków to
Na C S G O Skins czeka na Ciebie masa możliwości. Codzienna darmowa skrzynka, każdego dnia możesz otworzyć free case i wydropić skina całkowicie za darmo. Bitwy, gdzie możesz rywalizować z innymi i zgarną Ci wartościowe skiny, które później będziesz mógł sprzedać, lub wymienić kilka niechcianych na to, czego naprawdę chcesz. A teraz najlepsze: z moim kodem polecającym PROPOS dostajesz plus dziesięć procent i dwa złote dziesięć groszy do każdego doładowania. Więcej środków to więcej szans na wygraną. Wbijaj więc na C S G O Skins, wpisz kod PROPOS i odbieraj swoje bonusy. Codzienna darmowa skrzynka już na Ciebie czeka, nie przegap.
wracamy po krótkiej przerwie. Kolejnym smokiem, który jest również ważny i również jest na mid, jest to smoke w konektor. Stajemy oczywiście tutaj w tym rogu i celujemy. Tutaj jest taka mała kropeczka. Ta kropeczka musi, musimy nakierować krzyżykiem, celownikiem naszym i w podskoku rzucamy e, smoka. Czy poleci? Wpadł idealnie tam, gdzie wpaść powinien. I spójrzcie, z tej strony, jeżeli przeciwnicy antyterroryści są na bombsite A, nie mają sposobu, żeby nas przez tego smoka zobaczyć, czyli możemy spokojnie raszować mida i z tej strony nikt nam nie wyjdzie. No, no chyba że zwyczajnie przebije ten smok, ale na wyższych levelach to się nie zdarza. Dobra. Trzecim smokiem, niezwykle ważnym, jest smoke, e, smoke na short. Stajemy w tym miejscu, bierzemy oczywiście sobie smoke i tutaj, jak widzicie to okno, na samym środku celujemy i skaczemy. Smoke powinien spaść idealnie na short.
Tak też się dzieje. No i spójrzcie, jeżeli raszujemy od top mida, mamy smoka na shorcie, to nie ma sposobu, żeby ktoś nas stamtąd zobaczył. Po prostu jest to niemożliwe. Oczywiście, jeżeli mam tylko tego jednego smoka, musimy cały czas pilnować okna i konektor, żeby nikt nie wyszedł, ale sam short jest idealnie wyłączony. To teraz spójrzcie, jeżeli ma, gracie z towarzyszami, a na pewno gracie, to spróbujcie zasmokować całego mida, czyli rzucamy trzy smoki i oczywiście stópka na drugiej kostce, czwarte żeberko, celujemy i podskok i ruch do przodu, czyli W i spacja. Kolega rzuca nam kolejnego smoka, celujemy w okno, podskok i ostatni smoke na konektor. Również z podskoku. I sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Spójrzcie, idealnie. Okno w dymie, short w dymie i tutaj mamy konektor. Nikt nas nie widzi. Tym sposobem możemy wlecieć tutaj underem i po prostu wychodzimy albo na bombsite A, albo fejkujemy to i idziemy na bombsite. Tutaj jest bombsite A, przepraszam. Albo fejkujemy i wracamy tutaj. Także te trzy smoki, jeżeli chcesz być lepszy, musisz koniecznie się nauczyć. Powtórzymy jeszcze raz dla e, przypomnienia. Stajemy w rogu, odwracamy się. Mamy okno, spacja, rzut. Bierzemy kolejnego smoka, kostka, żeberko, ruch do przodu i skaczemy. I ostatni smoke w konektor. Jest kropeczka, podskok i już sprawdzamy, jak nam to wyszło. Okno zasmokowane, short zasmokowany, zasmokowany konektor. Cała strefa odcięta. Możemy pikować. Zajęcie mida jest bardzo ważne na tej mapie. Także jeżeli chcesz być lepszy, koniecznie, koniecznie naucz się tych smoków. Jeżeli, jeżeli chcemy zająć bombsite A, jeżeli chcemy zająć bombsite A, musimy udać się tutaj w to miejsce. Stajemy tutaj w tym miejscu. Stajemy tutaj w rogu, opieramy się o ścianę. Bierzemy oczywiście smoke. Celujemy tutaj w ten komin. Przytrzymujemy i wyrzucamy go w podskoku.
Smoke poleciał. Patrzcie, jak on idealnie tutaj spada. Jeżeli ktoś chowa się tutaj w konektorze, jest skutecznie odcięty, nie widać go, nie widać nas. Możemy, możemy pikować i jest szansa, że po prostu nikt tego smoka nie przebije. Moi drodzy, kolejnym smokiem, kolejnym smokiem jest smoke na tak zwaną dżunglę. Stajemy tutaj przy tym słupku, celujemy tutaj u podstawy komina, wykonujemy podskok i wyrzucamy wówczas smoke. Spada on nam idealnie w dżunglę. Jeżeli pikujemy od rampy, to jeżeli ktoś jest ustawiony w dżungli, co bardzo często się dzieje, jest skutecznie odcięty. Nie widać nas. Jest to drugi smoke na bombsite A, który naprawdę warto znać, żeby zdobyć sobie e, przewagę. Kolejnym smokiem na bombsite A jest smoke na tak zwane C T. Stajemy oczywiście tutaj przy słupku i celujemy w zgięcie w tą fugę. To jest zgięcie tego słupka i tej ściany. Celujemy w fugę i również w podskoku. Smoke leci nam idealnie na wejście do C T i zasłania całe C T. Jeżeli ktoś stoi w tym miejscu, jeżeli ktoś stoi w tym miejscu, skutecznie go odgradzamy. Może wyjść od palącej na ławkę, ale jest to jedyny kierunek, gdzie ma taką możliwość. Teraz sprawdźmy, jak sytuacja wygląda, jeżeli wyrzucimy wszystkie trzy smoki naraz. Smoke numer jeden, stajemy w rogu, celujemy w ten komin, w szczyt i podskok. Smoke numer dwa, stajemy tutaj, bierzemy smoke u podstawy i celujemy. I ostatni smoke na C T. Sprawdźmy. Jeżeli pikujemy od rampy, spójrzcie, tu jesteśmy zasłonięci, tu jesteśmy zasłonięci, konektor jest zasłonięty. Oczywiście warto sprawdzić pałac i pod drewnem, no ale to jest jakby oczywiste. Te trzy smoki skutecznie pomagają nam zająć bombsite A. Także moi drodzy, jeżeli uważacie, że to, co wam pokazałem, jest pomocne i może zrobić różnicę w grze na Mirage, to na pewno zostawcie jakiś ślad po sobie w komentarzu. Jeżeli ze mną się zgadzacie, jeżeli uważacie, że to są dobre smoki, napiszcie. Jeżeli uważacie, że są lepsze albo ja źle je rzucam lub cokolwiek innego, też napiszcie w komentarzu. Ja też chętnie czegoś się nauczę. Może wy macie lepszy sposób, żeby na zajęcie bombsite'u A. A ja tymczasem żegnam się z wami. Było mi niezwykle miło, że mogłem wam pokazać smoki, których sam osobiście używam. Jeżeli uważacie, że ten film był pomocny, owocny i możecie go sami wykorzystać w grze, to zostawcie jakiś ślad po sobie, komentarz, lajka lub też subskrypcję. I trzymajcie się cieplutko. Nara!